No dziś pokażę Wam, jak ten świder, wiertnica glebowa wierci. Tutaj stanie, ale nie potrzeba stanie, stanie jest w dół. Tutaj jest wyłącznik w pozycji 1 i wtedy stawiamy prosto na ziemi. No i tutaj ciągniemy i odpalamy. Niestety piach jest bardzo sypki, ale ręką bym, jakbym nie wykopał tego nawet tą wiertnicą, to bym tak sobie, o tak jak teraz w tej chwili wybieram, nie mógł wybrać. Także bardzo duże ułatwienie za pomocą tej wiertnicy. Dziękuję.
Dobre.